Dzień dobry, to jest program Herbatka z Psychologiem. Ja nazywam się Monika Leśnikowska-Marciniak, serdecznie zapraszam do obejrzenia już kolejnego odcinka. Dzisiaj będzie to specjalny odcinek Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. I postaram się odpowiedzieć właśnie na kilka wybranych pytań, które Państwo zamieściliście pod jednym z moich wpisów. Pan Tomek prosi o poruszenie kwestii dobrej jakości snu. Panie Tomku, sam Pan rozumie, że w formule Q&A nie da rady odpowiedzieć na Pana pytanie w sposób pełny, wyczerpujący i tak dalej, bo ja bym musiała nagrać kilka odcinków w ogóle na temat snu. Może kiedyś to zrobię. Natomiast dzisiaj tylko powiem, że z mojego doświadczenia pracy w zawodzie psychologa, to co jakby najbardziej rzuca mi się w oczy, skąd się biorą właśnie takie ogromne problemy z bezsennością, jest to kwestia tego, że różne problemy z danego dnia przenosimy na dzień następny. Czyli chodzi tutaj o to, żeby właśnie starać się rozwiązywać różne trudne sytuacje, różne problemy, różne konflikty w danym dniu. I mieć poczucie, kiedy kładziemy się spać, że temat jest wyczyszczony, że my nic już na ten następny dzień nie przenosimy. Problemy nam się wtedy nie kumulują, umysł może się spokojnie wejść w tą fazę snu właśnie, ciało może się odprężyć i możemy zasnąć. Także to jest chyba najważniejsza kwestia, jeśli chodzi o dobry sen. Kolejna sprawa to oczywiście kwestia tak zwanej higieny życia, higieny zdrowia psychicznego, kwestia odpowiednich proporcji, które dzielą nasz dzień na fazę właśnie pracy, odpoczynku, regeneracji, rozrywki, przyjemności, relacji z innymi ludźmi. Jeśli to wszystko jest proporcjonalnie ułożone i harmonijnie, jeśli nie ma tutaj żadnych nadużyć, no to również dużo łatwiej jest nam wejść w ten nocny tryb regeneracji. Pani Iwona zadaje takie pytanie, jak nauczyć się nie oczekiwać, żeby nie przeżywać rozczarowań. Wszyscy przeżywamy rozczarowania. I to jest tak, że w miarę upływu lat, im jesteśmy starsi, bardziej doświadczeni, tym oczywiście Tych rozczarowań możemy mieć więcej, ale jednocześnie też uczymy się, jak sobie właśnie z tym radzić, jak tutaj nie dopuścić do tego, żeby te rozczarowania nas zaczarowały, żebyśmy stali się ludźmi właśnie w jakiś sposób zgorzkniałymi, niedostępnymi, wyizolowanymi. A więc tutaj chodzi o to, żeby nie tyle wyzbyć się oczekiwań wobec innych ludzi, bo to byłoby nieludzkie, niemożliwe i w gruncie rzeczy szkodliwe i dla nas, i dla innych ludzi, tylko chodzi o to, żeby nasze oczekiwania zracjonalizować, czyli nie wchodzić w pole nadmiernych oczekiwań wobec innych osób, dlatego że jeżeli my zbyt wiele oczekujemy od jakiejś osoby, to tym samym tej osobie nadajemy dużo, dużo wyższą rangę niż sobie samej czy sobie samemu. I tym samym jak gdyby zmniejsza się poczucie naszej sprawczości, naszej rangi. I jesteśmy dużo bardziej wtedy uwrażliwieni na to, co ta osoba zrobi, co ta osoba powie. Wszystko jakoś tak zaczynamy odbierać bardzo mocno. Bo to często też jest tak, że jeżeli ktoś dużo oczekuje od siebie samej czy siebie samego, to również dużo oczekuje od innych i przez to oczekuje od innych, żeby inni byli tacy jak on sam. Jeśli oczekujemy od siebie, żebyśmy byli odpowiedzialni, obowiązkowi, tacy, tacy, tacy i tacy, to również będziemy oczekiwać tego samego od innych. A tu musimy zracjonalizować swoje podejście przez głębokie zrozumienie naszej odrębności, tego, że my jesteśmy inni, a inni ludzie są inni i mają inne cele, inne czasami wartości i też inne oczekiwania względem nas. Czyli zamiast tutaj wchodzić w pozycję kogoś, kto nadmiernie oczekuje i tym samym właśnie może bardzo gorzko się rozczarowywać, to lepiej wejść w pozycję właśnie obserwatora, badacza rzeczywistości innych ludzi, kogoś, kto stoi z boku i się przygląda, obserwuje, wyciąga wnioski. To będzie takie najzdrowsze podejście, dlatego że takie podejście jednocześnie będzie w nas uruchamiało poczucie autonomii, właśnie tego sprawstwa, samowystarczalności w różnych kwestiach, samodzielności przede wszystkim. Co oczywiście nie znaczy, że my mamy sobie wszystko odpuścić.
Ale nie możemy przeżywać jakiejś wielkiej tragedii, jeśli właśnie ludzie nie zachowują się dokładnie tak, jakbyśmy tego oczekiwali. Czyli bez pressingu, bez zmuszania innych, bez obrażania się, bez brania wszystkiego do siebie, tylko raczej radziłabym ustawić się w pozycji obserwatora. Pani o niku The Cruelka zadaje tutaj trzy pytania. Pierwsze, jak przeprowadzać spotkanie, żeby nie dać się złapać na bajki i wciągnąć w toksyczną relację? Tutaj przede wszystkim radziłabym zwracać uwagę na spójność mowy ciała, na mikrogesty, na to, w jaki sposób dana osoba na nas patrzy, czy w tym jej spojrzeniu jest chęć zrozumienia nas, jest życzliwość, jest uważność, czy ta osoba raczej taksuje nas wzrokiem i widzimy w tym spojrzeniu coś z drapieżnika. Wtedy wiadomo, że należy jak najszybciej tutaj przerwać tą relację. Spojrzenie bardzo dużo może nam powiedzieć o drugiej osobie, więc radziłabym właśnie na to zwracać bardzo dużą uwagę. Warto popatrzeć na proporcje, przyjrzeć się proporcjom, w ile czasu, ile jest miejsca w wypowiedziach danej osobie poświęconych, ile jest tematów poświęca dana osoba samemu sobie, a ile uwagi kieruje na nas. Czy zadaje pytania nam, co ją interesuje, jakie to są pytania, w jaki sposób wyraża się o innych ludziach, w jaki sposób ta osoba wyraża się o świecie, czy potrafi bez umieszczania siebie na pierwszym planie, w centrum, czy w jakimś kontekście mówić o rzeczach dobrych, o rzeczach pięknych, rzeczach pozytywnych, rzeczach wzniosłych, bez umieszczania siebie na pierwszym planie. Czy monogamiczna relacja może opierać się na bezwarunkowej miłości? Nie tylko może, ale powinna. I jeśli się nie opiera, nie jest to miłość. Jak rozpoznać różnicę między swoimi granicami w związku, a przekraczaniem barier dla rozwoju osobistego? Tutaj bym poprosiła o sprecyzowanie tego, gdyż to pytanie nie jest dla mnie jasne i przez to nie chciałabym również udzielić jakiejś niejasnej odpowiedzi.
Pani Monika pyta, jak ustawiać granice dorosłym dzieciom, gdy na przykład one nie chcą uczestniczyć w pracach domowych, jak z nimi rozmawiać, żeby zrozumiały bez focha. Pani Moniko, jeżeli to są dorosłe dzieci, jeżeli to są dorosłe osoby i one nie chcą tego zrozumieć, i one nie chcą partycypować w układzie społecznym, jakim jest rodzina, i jednocześnie korzystają z dobrodziejstw tego układu, to po prostu, jakkolwiek brutalnie to nie będzie brzmiało, należy otworzyć drzwi i powiedzieć, aby poszukały sobie innej opcji. To jest, być może brzmi brutalnie, ale to jest jedyne, co możemy zrobić dla ich dobra i dla swojego dobra. Bo jeżeli dorosły człowiek nie rozumie, czym jest życie wspólnotowe, to należy w przyspieszonym tempie go tego nauczyć. Jak długo pozostawać singlem po wielu miesiącach toksycznego związku, zwłaszcza że wcześniej było się już wiele miesięcy też singlem? Nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie, ponieważ nie można sobie narzucać żadnych ram czasowych. Każda sytuacja jest inna, każda relacja jest inna, każdy człowiek jest inny i narzucanie sobie takich ram czasowych byłoby narzucaniem sobie zupełnie zbędnego samoograniczenia, które jest tutaj zupełnie niepotrzebne. Czyli chodzi o to, żeby nie wchodzić w schematy i to rozumiem jako niewchodzenie w schematy zarówno w stosunku właśnie do tych dorosłych dzieci, jak również w stosunku do związków, do relacji. Tutaj trzeba wyczuć sytuację, tak jak mówiłam, obserwować, przyglądać się i na podstawie tego podejmować świadome decyzje. Pan o niku Wojcmis poruszył tutaj takich 5 tematów, które jego zdaniem łączą się w pewną spójną całość, która niestety ma miejsce w jego życiu, a te 5 tematów sprowadza się do w gruncie rzeczy kobiecej nienawiści do mężczyzn. Pan pyta, czy to jest możliwe, żeby taka nienawiść występowała, żeby występowała pokoleniowo.
I odpowiedź brzmi tak. To jest możliwe, to często jest przekazywane pokoleniowo właśnie w tej linii żeńskiej. Proszę też pamiętać o specyfice społecznej, jaka od wielu dziesiątków lat i setek lat ma miejsce w Polsce, że kobiety były bardzo mocno straumatyzowane przez różne wojny, zabory, powstania i tak dalej. I musiały często zupełnie samodzielnie, samotnie mierzyć się z życiem. Wchodziły też w trudne, skomplikowane relacje z mężczyznami. I niestety w niektórych rodzinach taka głęboka niechęć do mężczyzn jest przekazywana z matki na córkę. Natomiast te wszystkie tematy, które Pan poruszył, one nawarstwiają się i można powiedzieć przenikają się nawzajem. Czyli to, co bym chciała, żeby tutaj bardzo mocno wybrzmiało, to to, że musi Pan pewne tematy przepracować w sobie, natomiast dopiero później można zająć się jakby sednem sprawy. Dlatego, że jeśli Pan pewnych rzeczy w sobie nie przepracuje, nie będzie Pan na tyle silny, spójny wewnętrznie, zintegrowany wewnętrznie, żeby zmierzyć się z tak potężnym tematem, jaki Pan porusza. Proszę także pamiętać o tym, że ten chłód emocjonalny kobiety, którą Pan opisuje, on prawdopodobnie związany jest z ciągłą złością, którą ta kobieta czuje, odczuwa, przeżywa i właśnie ta złość generuje ten niesamowity chłód emocjonalny, który Pan odczuwa. Osoba o niku Cinnamon Bun zadaje następujące pytanie. Z jakich powodów jedni decydują się na psychoterapię, a innych pługiem nie zaciągniesz do psychologa? To jest kwestia rozumienia rozwoju własnego. Ludzi w ogóle można podzielić na takie dwie grupy, już bez odnoszeń do odniesienia do terapii, czy do kontaktów z lekarzem, psychiatrą, czy z psychologiem. W ogóle ludzie dzielą się na tych, którzy chcą się rozwijać i rozwój ich napędza i cieszy, i raduje, i nakręca. I są ludzie, którzy niestety, ale nie tylko się nie rozwijają, ale się cofają wstecz albo stoją w miejscu. Więc jest to kwestia właśnie tego, w jakim kierunku dana osoba tutaj zmierza. Kwestia również wiedzy, głębokiej wiedzy na temat tego, jak dokładnie wygląda praca z psychologiem. Mimo że mamy XXI wiek, jest tyle rozmaitych filmików, publikacji i możliwości pogłębiania wiedzy psychologicznej, to nadal ja na przykład często spotykam się z nierozumieniem tego, na czym polega różnica między psychologiem a psychiatrą na przykład. Więc to jest też kwestia wiedzy i rozumienia pewnych spraw. Często jest to również kwestia po prostu lęku przed tym, że jeśli pójdę na terapię, to będę musiał czy będę musiała ponownie przeżyć traumę, że ten psycholog mnie ponownie straumatyzuje. A więc to znowu jest też kwestia właśnie wiedzy na temat terapii, jak to wszystko wygląda, jak to przebiega i rozumienia, że tu wcale nie chodzi o to, żeby kogoś ponownie traumatyzować, tylko prawidłowo prowadzona terapia będzie prowadziła do wyzwolenia człowieka, do jego zintegrowania wewnętrznego, uporządkowania różnych rozchwianych elementów, a nie do tego, żeby człowieka znowu traumatyzować i narażać na jakieś bardzo złe wspomnienia czy przeżycia. Teraz, proszę Państwa, kolejne pytanie zadaje Pani Sabina. Proszę o podanie technik pozwalających pozbyć się nadziei, ciągłego czekania na sprawiedliwość, przepraszam, ciągłego czekania, że sprawiedliwość i prawo zakończy bardzo trudny i długi czas. No to jest troszkę zbliżone pytanie do tego pierwszego pytania odnośnie pozbycia się oczekiwań. I tak jak powiedziałam, wyzbycie się oczekiwań, wyzbycie się nadziei jest nieludzkie, jest złe. Także tutaj trzeba sobie dobrze uświadomić te różne procesy i patrząc na historię, zobaczyć, że te procesy zachodzą w bardzo różny sposób i że rezultat końcowy jest zależny od bardzo wielu czynników i często to są czynniki zarówno formalne, formalno-prawne, jak i czynniki już typowo ludzkie. I w związku z tym człowiek zawsze będzie oscylował wokół takiego prawdopodobieństwa 50 na 50.
Że coś zakończy się właśnie w sposób sprawiedliwy i taki właśnie będzie miało godne zakończenie. To jest zawsze takie ryzyko, że to jest 50 na 50, bo tu są i czynniki formalno-prawne, i czynniki ludzkie. Natomiast nie można pozbyć się nadziei, nie można przestać oczekiwać, bo jest to podstawowy motor w ogóle rozwoju naszego. Pani Irena pisze, jak to się mogło stać, że wychowaliśmy syna na narcyza? No, pani w swoim pytaniu rozwija ten temat. Ja tutaj nie będę tej całej wypowiedzi cytowała. Chciałabym tylko powiedzieć, że oczywiście wychowanie ma bardzo duży wpływ na powstawanie rozmaitych zniekształceń osobowości, zaburzeń osobowości. Natomiast nie jest tak zawsze, a w przypadku narcyzmu to jest w ogóle jeszcze dodatkowo taka kwestia, że tak jak to mówię w wielu moich filmikach, narcyzm jest również problemem duchowym i najgłębsze decyzje u narcyza przebiegają właśnie na tym poziomie serca, na poziomie duchowym. To jest kwestia wyboru, jakim ja chcę być człowiekiem, dobrym czy złym, uczciwym czy manipulującym innymi ludźmi, szczerym czy kłamliwym i tak dalej, i tak dalej. A więc przez to chcę Pani powiedzieć, że nie wszystko zależy od rodziców, chociaż bardzo dużo, to jednak nie wszystko zależy od rodziców. I są takie przypadki, że rodzice się starają, wychowują dziecko jak najlepiej potrafią i obiektywnie rzecz biorąc popełniają bardzo mało błędów, a i tak dana osoba właśnie na tym duchowym, bardzo głębokim poziomie wchodzi, dobrowolnie wybiera zachowania narcystyczne, ponieważ tak naprawdę wybiera pychę. Wybiera pychę, wybiera kłamstwo, wybiera manipulację. Pani Joanna pyta, jak stawiać granice dorosłym dzieciom? Byliśmy wszyscy zawłaszczeni narcystycznie przez narcyza ukrytego, mojego męża, a ojca dzieci. Troszkę już powiedziałam o stawianiu granic dorosłym dzieciom, kiedy mówiłam o tym, że jeśli dorosłe dzieci nie rozumieją życia wspólnotowego, no to trzeba im to bardzo szybko tą wiedzę przekazać, często w dosyć brutalny sposób po prostu aby zasugerować, aby po prostu nakazać wręcz, aby zaczęły radzić sobie w życiu same. Natomiast w przypadku przemocy narcystycznej, jeśli widzi Pani, że dzieci przejawiają podobne zachowania jak właśnie Pani mąż, to tutaj w stosunku do narcyza tym, co działa, jest projekcja siły. Jeśli to nie pomoże, ograniczenie kontaktów. Ja wiem, że to jest bardzo trudne, bo to są najbliższe osoby, ale też prawda jest taka, że to właśnie najbliższe osoby najbardziej mogą nas zranić. Najsilniejsze są to relacje, w związku z tym też najbardziej bolesne. I trudno jest nam pojąć to, kiedy najbliższa osoba zachowuje się w sposób przemocowy w stosunku do nas. No natomiast takich sytuacji jest bardzo dużo. Czasami to są dzieci, czasami to jest właśnie mąż czy żona, czasami to są nasi rodzice. I też wtedy włos jeży nam się na głowie, kiedy uświadomimy sobie, że mamy do czynienia właśnie z narcyzem. Pani Katarzyna pyta, jaki nurt psychoterapii będzie dobry i dla kogo? Pani Kasiu, jeśli wolno mi tak powiedzieć, tutaj przede wszystkim nie tyle najważniejszy jest kierunek, nurt psychoterapii, co ja uważam, że najważniejsza jest relacja pomiędzy pacjentem, klientem, a daną osobą, która ma Pani pomóc, między Panią a psychologiem czy psychiatrą. To, co mogę podpowiedzieć z własnego doświadczenia, radziłabym, aby terapeuta był psychologiem po 5-letnich studiach magisterskich lub psychiatrą, lekarzem psychiatrą. Na pewno to uważam, że jest ważne. Natomiast jeśli chodzi o te poszczególne nurty, bardzo one są drobiazgowo opisane. Można zapoznać się z tym, co który nurt reprezentuje i jakby biorąc to wszystko pod uwagę, spróbować poczuć, co najbardziej do Pani przemawia, gdzie najbardziej byśmy się czuli komfortowo.
To, co radziłabym też, żeby się nad tym zastanowić, to przeanalizować właśnie czas trwania terapii, charakter terapii w danym nurcie, czy to jest terapia bardziej dyrektywna, czy mniej dyrektywna, czy terapeuta, psycholog bardziej Panią prowadzi, czy bardziej Pani towarzyszy w różnych sytuacjach, jakie są Pani możliwości też logistyczne, jakie są Pani możliwości finansowe. Te terapie też w znaczący sposób różnią się, jeśli chodzi właśnie o płatności. Także ważne jest, czy chciałaby się Pani skupić konkretnie na jakimś problemie, czy woli Pani taką pogłębioną analizę, bardziej całościowe podejście. Takie różne kwestie należy sobie przemyśleć i podjąć decyzję. Natomiast, tak jak mówię, najważniejsza jest nasza relacja z psychologiem, osoba psychologa, czy ta osoba nam odpowiada, czy nam nie odpowiada, czy dobrze się czujemy, kiedy słuchamy tej osoby, kiedy rozmawiamy z tą osobą, czy ona potrafi słuchać, czy jest wystarczająco dla nas empatyczna, czy czujemy to, że ten psycholog za nami podąża, że jest uważny. To są bardzo ważne kwestie. Natomiast kwestie tych poszczególnych nurtów to już jest sprawa moim zdaniem drugoplanowa. To tyle na dziś. Myślę, że na najważniejsze pytania odpowiedziałam. Za jakiś czas znowu zrobimy sobie taki odcinek, więc jeśli na któreś z tych pytań nie odpowiedziałam, to z całą pewnością postaram się odpowiedzieć w następnym tego typu odcinku. Na dzisiaj to będzie tyle. Serdecznie Was pozdrawiam. Zachęcam do subskrypcji kanału, do udostępniania moich filmów. Zapraszam również na mojego Facebooka. Moja strona na Facebooku nazywa się SoulMedica. Tam również zamieszczam różne interesujące treści. Staram się, żeby to było miejsce dla każdego. Serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.